Nie bój się, nie zrobię ci krzywdy, ale chcę, żebyś powiedział o mnie wszystkim swoim znajomym. Jestem Bat. Jestem reprezentantem Ligi Lektorów w pelerynie i stroju nietoperza. Roznieś wieści, że wróciłem i dopilnuję jakości czytanych maili. Doktor Voice może zapomnieć o podbiciu internetu newsletterami czytanymi przez sztuczną inteligencję. A I ma limity, których jeszcze długo nie przeskoczy. Ja poznałem swoje i nauczyłem się być ponad nimi. Dołącz do mnie w walce ze sztucznym głosem w sieci i zapytaj o próbkę audio dla twojego newslettera jeszcze dziś. W tym tygodniu nie zapłaciliśmy za sprzątanie sieci. Wszystko zrobiliśmy sami. Niestety, szlachetna praca nie przynosi dużych pieniędzy szybko, więc nadal na nie czekamy. Zobacz, co wydarzy się za tydzień i pamiętaj o...